Sami widzą, co mówią.
50 tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Ignorujecie nas za każdym razem, kiedy prosimy o pomoc.
Shepard ma rację. Dość mam tej rady i jej pierdolę.
Ambasadorze, istnieje inne wyjście. Sposób, by powstrzymać Sarena, który nie wymaga angażowania armii.
To było mocne.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
Udina dostanie swoje widmo, a wy nie będziecie wysyłać żadnej floty na trawers. Wszyscy będą zadowoleni.
Komandor Shepard, wystąp. Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Znajdę go.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii SOC i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Coś tu śmierdzi.
Myślałam, że ambasador będzie bardziej wylewny. Nawet ci nie podziękował.
Na razie niewiele zrobiłem. Muszę znaleźć Sarena. Chodźmy.
Zaraz za tobą, komandorze.
Oj, faps, fraps. No cóż.
Korporacja Exogeni nadal zaprzecza raportom o zespole badawczym, który zaginął w układzie Hades Gamma. Przedstawiciele firmy nie komentują okoliczności zajścia z zeszłego tygodnia.
No właśnie. Jak jesteśmy widmami, to możemy tylko i wyłącznie z windy dostać dwa zadania. To było pierwsze. Dobra, Kaidan, wiesz co, dam ci jakiś dobry pistolet. I cię go i tak odbiorę.
Pan też również. Już przynajmniej mi szybko nie zginął.
Mam ważną informację, Shepard. Kapitan Anderson rezygnuje ze stanowiska oficera dowodzącego Normandią. Statek należy do ciebie.
Jest szybki i cichy. Znacie załogę, a ona was. To doskonały statek dla widma. Dbajcie o niego, komandorze.
Rezygnujesz sam? Czy za namową ambasadora? I to mocną.
Będę na niego uważać, sir.
Wiem, że tak będzie, komandorze.
Chcę znać prawdę. Dlaczego pan ustępuje, sir?
Potrzebujecie własnego statku. A że widmo nie może odpowiadać przed nikim oprócz Rady, nadszedł czas, żebym ustąpił.
Bądźcie ze mną szczerzy, kapitanie. Jesteście mi to winni.
20 lat temu byłem w takim samym położeniu, Shepard. Rozważano moją kandydaturę na widmo.
Dlaczego nawet o tym nie wspomnieliście?
A jak do cholery miałem to powiedzieć? Mogłem być widmem, ale schrzaniłem? Zawiodłem, więc nie ma się czym chwalić. Później mogę opowiedzieć wam całą historię. Teraz powiem tyle, że wysłano mnie na misję razem z Sarenem, a on dopilnował, żeby Rada odrzuciła moją kandydaturę. Miałem swoją szansę, Shepard. Było, minęło. Teraz wy możecie nadrobić moje błędy.
Nie zawiodę was, sir.
Saren zniknął. Nawet nie próbujcie go odnaleźć. Wiemy jednak, czego poszukuje. Kanału. Kazał swoim getom przeczesać trawers w poszukiwaniu śladów.
Dostaliśmy raporty o getach w systemie Feros, zanim straciliśmy kontakt z tamtejszą kolonią. Ich obecność odnotowano także w okolicy Noverii.
Dowiedzcie się, czego Saren szukał na Feros i Noverii. Być może uda wam się znaleźć kanał, zanim Saren to zrobi.
Prawdziwym zagrożeniem są żniwiarze.
W tej sprawie zgadzam się z Radą, Shepard. Nie mam pewności, czy w ogóle istnieją.
Lecz jeśli istnieją, kanał jest kluczem do umożliwienia im powrotu. Powstrzymując Sarena przed znalezieniem kanału, zatrzymamy też powrót żniwiarzy.
Powstrzymam go.
Mamy jeszcze jeden trop. Matka Benezja z nagrania Sarena. Ma córkę, uczoną, specjalistkę od protean. Nie wiemy, czy jest w to zamieszana, ale może warto jej poszukać. Sprawdzić, co wie. Nazywa się Liara. Doktor Liara T'Soni. Podobno bada teraz wykopaliska archeologiczne na jednej z planet w Artemis Tau.
Powinniśmy wyruszyć na gromadę Artemis Tau.
To już wasza decyzja, komandorze. Jesteście teraz widmem. Nie odpowiadacie przed nami.
Pamiętajcie, od was zależy obecnie los ludzkości. Jeśli coś schrzanicie, ja za was oberwę.
Postaram się nie sprawić kłopotów.
Miło mi to słyszeć, komandorze. Pamiętajcie tylko, byliście człowiekiem, zanim zostaliście widmem. Mam teraz spotkanie. Kapitan Anderson odpowie na wasze ewentualne pytania.
Tak, komandorze?
Wszystko w porządku?
Szczerze? Nie tak wyobrażałem sobie koniec mojej kariery. Papierkowa robota doprowadza mnie do pasji. Ale jeśli ktoś może powstrzymać Sarena, to właśnie wy, komandorze. Wierzę w was, Shepard. Jeśli schodząc z drogi mogę wam pomóc, to niech i tak będzie.
Co stało się 20 lat temu z panem i Sarenem?
Minęło już niemal 20 lat. Ambasador Goyle była naszym reprezentantem na Cytadeli. Też chciała wprowadzić w szeregi widm człowieka. Wybrała mnie. Rada wysłała Sarena, by miał na mnie oko i ocenił moje wyniki. Tak samo jak wam przydzielono Nilusa.
Dlaczego nie byliście ze mną szczerzy, kapitanie?
Nie jestem dumny z tego, co zaszło. Miałem szansę zostać pierwszym człowiekiem widmem i zawiodłem. Saren tego dopilnował.
Chyba zasługuję, żeby usłyszeć całą historię.
Zdobyliśmy informację o zbuntowanym naukowcu opłacanym przez batariańskich separatystów. Próbował założyć na pograniczu placówkę opracowującą nielegalną technologię SI. Wywiad Przymierza zrobił swoje, ale Rada chciała, żeby wzięło w tym udział widmo. Zgodziliśmy się. Przydzielono mnie, żebym pomógł Sarenowi w śledztwie. Znaleźliśmy tego naukowca w rafinerii na Kamali. Ukrył się gdzieś w środku, chroniony przez batariańskich najemników. Plan był prosty. Zakraść się do fabryki, schwytać naukowca i wymknąć się z powrotem. Szybko, cicho, przy minimalnym rozlewie krwi.
Sprawy nie potoczyły się zgodnie z planem, prawda?
Rozdzieliliśmy się z Sarenem, żeby mieć lepsze pole działania. I gdzieś tak w połowie misji, w centrum rafinerii nastąpił potężny wybuch. Oficjalna wersja brzmi wypadek. Myślę jednak, że Saren celowo zdetonował ładunek, żeby odciągnąć strażników.
Ile było ofiar?
Eksplozja rozerwała rafinerię na strzępy. Cały teren stanął w płomieniach. Dym z płonących chemikaliów wydostał się do atmosfery. Nikt wewnątrz nie przeżył. W pobliżu znajdował się obóz dla pracowników i ich rodzin. Pożary i toksyczne opady uśmierciły łącznie ponad 500 osób, głównie cywilów. Sarena to nie obchodziło. Wyeliminował cel i wykonał misję, a winę zwalono na mnie. To przekreśliło moje szanse na zostanie widmem.
Serena? Chyba Sarena.
To Saren spowodował eksplozję. Jak was w to wrobiono?
W swoim raporcie Saren oskarżył mnie o zniszczenie jego przykrywki. Twierdził, że atak strażników to moja wina i dlatego wszystko skończyło się masakrą. Raport Sarena wystarczył, żeby Rada uniemożliwiła mi zostanie pierwszym ludzkim widmem.
Nie obwiniaj się za to, kapitanie.
Nie winię. Wiem, że Saren za to odpowiada. Podejrzewam, że szukał wymówki, żeby wysadzić rafinerię. Atak strażników był mu na rękę. Może po prostu lubi przemoc, a może szukał sposobu, żeby ludzie nie dostali się do widm. Niestety udało mu się.
Dlaczego pozwoliliście, żeby uszło mu to na sucho?